Cześć kochani, ja was witam na następnej przygodzie, gdzie przyjechaliśmy tam, gdzie łapałem karpia w tamtym roku. I w tym też, to tylko co mi te płocie podjeszały. Ale my przyjadę jeszcze raz, spróbuję ostatni raz w tym roku. Porzucam. Rzucił, zmieniłem miejsce. Będę łapał na klasyczny feder i na metodę. Na klasyku sobie przygotowałem zanętę trapera na karpia. I mam czerwone robaki do łapania na niego. Zobaczymy, haczyk wezmę trochę, założę większy. Ostatnio jeden z subskrybentów właśnie widziałem, że mi doradził, żeby wziąć czerwony robak. Niby ma pyknąć. Mam nadzieję, że pyknie, zobaczymy. I metodę tak standardowo. Na metodę to przygotowałem sobie Alera Master dwójkę i mam też Featherbite'a czwórkę, przygotowałem sobie w razie czego, żeby do grubszego trochę nęcenia. Oraz mam ten zanętę przygotowaną. Też Featherbite, poczekajcie, Featherbite, kopię też karpia. Ale też sobie przygotowałem. Ostatnio widziałem właśnie też, jak jeden z YouTube, takich właśnie youtuberów używał chleb tostowy. Dodał trochę tam mleka w proszku i cukier waniliowy, więc robiłem to samo. Mam chleb tostowy pszenny, plus mleka trochę dałem w proszku i cukier waniliowy. Trochę wiem, że zgapiłem, ale zobaczę, czy tutaj zadziała. Myślę, że może i pyknie faktycznie. No i co? No zobaczymy, czy coś wejdzie. No liczę w tym, że teraz się uda. Już ostatni, mówię, ostatni raz przyjechała tutaj. A to, bo to aż później woda chyba mi się tak wydaje, że października, tak jak w tamtym roku, ona zgaśnie już całkowicie. Albo przynajmniej nie będzie brało. Ja mówię, już teraz po tych dniach upalnych trochę się uspokoi to pogoda, no trochę jest chłodniej. Może się ta ryba będzie ruszała trochę lepiej. A jeśli nie, no to trudno. No to rok najwyżej na tej wodzie nie będzie taki, jak chciałem. Ale jeszcze myślę, że w przyszłym roku zobaczę, bo tam jest dalej cypel i nie tylko. To w przyszłym roku już chyba przyjadę tam, trochę poobserwuję to i pochodzę, żeby tam coś może ogarnąć, jakieś stanowisko sobie zrobić. Nie, kosę mam, wodery by wziął, bo tam jest dosyć dobry, fajny cypel. Podejrzewam, że może tamte karpie by wpływały. Ale też mówię, to już na przyszły rok. To już ostatni raz w tym roku zobaczę. Dobra, a jeszcze rozstawię do końca wędki. Znaczy wędki. Wędki, wędki. Już mam jedno, przegruntowałem sobie, sprawdziłem mniej więcej na metodę. Teraz tylko jeszcze koszyk i buzbary, możemy jechać. No i dobra, sprzęt zarzucony. Poczekam do 10-15 minut i będę przerzucał. Na razie na klasyka założyłem haczyk szóstkę, ale jak będzie za wielki, to wymienię go na mniejszy, tylko na ósemkę albo dziesiątkę. Na metodzie to łapię 12, 12, tak? 12, no. Bagnet. Zobaczymy. Trochę pogoda się zjechała, nie jest za ciepło już, no ale zobaczymy, no może coś pyknie. Jeśli nie, to chociaż na koszyk na klasyczny, żeby połapać jakieś tam połacie albo coś, no albo karaski jakby tu były, bo tu są karasie, tylko trzeba, mówię, no połapać, zobaczymy. Oby weszło. No dobra, ja obserwuję szczytówki.
Na razie tu rzucam bliżej, a jak nie, to przeklipuję się, bo mam jeszcze drugi klip założony trochę dalej. Na razie drugi raz zobaczę, czy będą cierki, bo na razie nic nie widać. Jak nie będzie, to mówię, przerzucę kawałek dalej, zobaczę. Dobra, jeszcze klasyk przerzucę. I mówię, klasyk zobaczę też, jeżeli nie będzie brało, no to hak zmienię na mniejszy. I wtedy będę próbował inaczej łapać. Coś fajnie podgięło ten klasyk. Zobaczymy chwilkę. Zrobię podziękę. Oj, chyba nie. Ale dosyć, powiem, ładnie szarpnęło. Dobra. Widzę, że chyba coś obskubało trochę tą drabinę. O, tu będzie sielskim problem. Opa. Dobra. Nie, obskubało coś widać. To nawet, nawet. Dobra. Nabiję koszyk, widzę, że tu trochę bliżej będę rzucał. To chyba jednak może coś tam wejdzie, jakieś malutkie. Chociaż płocie by weszło. Jest jakaś pierwsza ryba, ale nawet brania nie widziałem. Co to? O, płoć. No, nawet, nawet. Nie jest aż tak głupia. Jak wtedy tamte, przynajmniej to ta się wzorowo zapięła. No już, już. No. Ej, kurczę, mocno się zapięło trochę. Taka. Nie jest głupia, uciekaj. Dobra. A dalej zobaczymy z tym klasykiem, może coś faktycznie pyknie. No i dobra, następny rzut. A? Że klasyk do jedną rybę, metoda cisza. No i dobra, ja patrzę dalej, czy coś będzie wchodziło. Postanowiłem wziąć, rzucić kilka podajników, takich 4 mm z peletem, 4 mm i zobaczymy. Daj.
Tak to mniej więcej wygląda. Wrzucę kilka, zobaczymy, czy coś powchodzi. Użyłem kukurydzy, ale jakoś tak nie chcę za bardzo to otwierać. Jakąś obcierkę tam widziałem. O, branie, ale poczekam jeszcze, zobaczę chwilkę. Metoda cisza. Klasyk, coś tam jeszcze szarpie, ale metoda to nic.
No co, zobaczmy, czy coś siedzi. Bo już nawet brałem w miarę takiego szarpnięcia. Jeśli nie, to założymy może mniejszą dendrobenę. No. Ewidentnie mniejszą muszę założyć dendrobenę i zobaczyć wtedy. To nie wciągnę złego. No dobra, założę dendrobenę mniejszą, zobaczę, czy może to wyjdzie. Albo ewentualnie, jak nie, to jeszcze mam też zadipowane te białe robaki, to może ze trzy założę, zobaczę. Może karaś wejdzie. Dobra, rzucam i zobaczymy, czy złapie. Na razie mogę tyle powiedzieć, że są szarpnięcia itp., ale nie wierzę. Wiatr się zerwa, chłodno się trochę, powiem szczerze, zrobiło. Jeszcze chyba posiedzę z godziny i się zwijam do domu. Na razie jedna szkoda, kurczę, bo nawet niektóre szturchnięcia były dosyć ładne. No metoda to cisza całkowicie. Próbuję na wszelkie sposoby jakoś. Próbowałem dalszą linię. Tu bliżej teraz znowu wróciłem. Też rzucałem, zanęcałem. I nic, myślę, że ta woda już chyba nie odpali mi w tym roku. Więc tak jak mówię, to już będzie ostatni wyjazd. Trzeba będzie się chyba skupić teraz na tych pobliższych swoich wodach, czyli tam na Kajkowie, Lichtajny, oj. Na Lichtajnach, chociaż jak mówię, to nie jest daleka wioska od tego, od Lichtajn. Ale już widać, że już te ryby jednak chyba tu nie ma dobrały. Przynajmniej u mnie. A przyszły rok trzeba będzie kupić jeszcze jedną karpiówkę i na karpiówce trochę też popróbować. W planach mam też kupienie sobie pływadełka. Zobaczymy, czy to wypali w przyszłym roku. Zbieram pieniądze, zobaczymy. I wtedy może było przy tym karpiowaniu, to by było też skuteczniejsze, te pływadełko wziąć. A akurat tam, gdzie wyłapałem, jak na Sajmino łapie, to właśnie na tym trzcinowisku. Tam by dałoby to egzamin, bo tam by wpłynął trochę, by podnęcał, by postawił zestawy. No ale to już tu muszę się zastanowić nad tym dalej. No dobra, to nic, ja dalej łapię, rzucam i próbuję coś złapać, może jeszcze wejdzie. I teraz na dwóch wędkach zdecydowałem się na dalszy dystans łowienia i zobaczę. I tak już praktycznie będę kończył. Przerzucam jeszcze, mam trochę tego peletu itp. Ale mówię, już teraz się wrzucę w dalszy dystans. Gdzieś chyba 40-50 metrów będę łowił. Obydwie wędki. Zobaczymy. Tu króciutki nic nie dało, więc teraz mówię na dłuższym powalczę. Mam jeszcze jakiś pelet 4 mm. Zanęta 2 mm. I tak jak widać. Jeszcze mam tu zanętę. A teraz wiem, bo używałem wcześniej od karpi, na karpia od trapera, a teraz karpia dragona kupiłem. Chciałem zobaczyć, czy to coś wytestuję, czy to coś da, zobaczymy.
O, to chyba wszystko. Łapię dalej na białe, czerwone robaki, białe miałem, ale jednak nie. No i zobaczymy, może coś pyknie. A jak nie, no to nie, trudno. Branie było. Kurczę, nie czuję. Oj, chyba nie. Kurczę, a dobrze by nawet było. No nic, dobra. Dendrobenę założę, ściągnę robaka nawet. Założę dendrobena, następną rzucę dalej, zobaczę. No tam coś na tym dalszym dystansie coś tam się zaczyna dziać. No i dobra, teraz porzucam dość dystans. Zobaczę, tam coś wejdzie. Kurczę, no szkoda, że to na podanie fala. A nie tutaj. Dobra. Kieszonka opadła. Tak jeszcze opadnie. Dobra, będę czekał dalej, zobaczymy, czy coś wejdzie. Powoli tutaj część rzeczy zapakuję. Nie było tego pakowania. No to tak, dobra. Zobaczymy, czy coś wejdzie. Ciekaw jestem, co to się zapało. Chodź. To już musiałem trochę mocniej szarpnąć, żeby zaciąć. Ciepła jest, no szczerze. Zimny dzień, ale ciepła rybka. Dobra, czekaj. Rzucę, zobaczę jeszcze raz. Powiem wam, że może dwie tylko złapałem, ale się cieszę. Zawsze coś to wzięło. Można posiedzieć w spokoju. Połapać, właśnie to lubię. Jeszcze jak najbardziej tak ludzie się nie kręcą, nie przeszkadzają. To jest w ogóle fajnie. No, a mi to jest nieważne, czy ja złapię, nie wiem, jakąś rybę, co ma, nie wiem, 10, 5 kilo, 8 kilo na przykład. Czy to jest, nie wiem, kleszcz, karp, czy płoć, czy krąp. Wszystko mnie cieszy, chociaż ale, tak jak mówiłem, no krąpi to w tym roku to się wyłapałem, to strasznie. Dużo tego było, ale z drugiej strony też nie było aż takie złe, tylko chyba ostatni wyjazd trochę tak nie przyniósł mi za bardzo tych efektów na tego z tymi krąpiami, ale ogólnie wam powiem, nie było aż tak źle.
Chyba aż tak nie mogę narzekać. Nie były tutaj te krąpie jakieś takie aż tak wszędzie, takie maluchy. Na pewno na kajkowe to były ładne te krąpiaki. Ale to też może z jednej strony pokazuje tylko to, że tam drapieżnika też brak. Bo tam z tego opowiadania to też jest tam ciężko chyba z tym drapieżnikiem. Znaczy tam występuje, na pewno występuje. Bo i węgorze słyszałem, że łapią. W sumie to na bank też są. Tylko szkoda, bo właśnie tego... Jezu, jak to powiedzieć? Że tego po prostu białorybu nie wytrzebia. O! Ta ryba trochę. Jakby wpuścili trochę tego szczupaka, też tam było fajnie, bo by poszedł i tam połapał. Łapią tam te pracownicy, chciałem powiedzieć. Wędkarze, ale jakoś ja nie widziałem jeszcze, nie udało mi się. Raz chyba tylko byłem albo z dwa. Co nie zmienia faktu, że trzeba będzie próbować w październiku, może popolować w końcu na szczupaka. Dobra, jeszcze zostawię wędki, niech stoją obydwie. Już są na bliskim dystansie, skurczyłem to, zobaczę. Ale już powoli zwijam. I kończę tu sezon. Na tej wodzie. No nie obdarowałem w tym roku tak hojnie jak w tamtym. Z tym karpiami, no ale trudno mówić. Zobaczymy w przyszłym roku. Już nie będę przyjeżdżał, bo mówię, no już nie to pora dla mnie. W przyszłym roku będziemy coś kombinować innego. Czy w przyszłym roku? W przyszłym sezonie po prostu. Zobaczymy, czy coś tam pyknie. I pokombinujemy z innymi miejscówkami tutaj, tak jak mówiłem. I popróbuję inaczej też połowić. Coś zmienię. A na pewno bym musiał chyba coś, podejrzewam, że zmienić. I próbować łapać dalej. Dobra, dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Amator Wędkarski, do komentarzy i do polubienia. Trzymajcie się, cześć, Jarek.